Witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku.
Jesteś chyba troszkę płaski.
W czwartym odcinku zagrajmy w Shrek 3. W pierwszych trzech odcinkach było bez mojego głosu. Postanowiłem teraz kontynuować dalej grę po długim czasie.
No dalej, uważaj na tempo.
Cicho! Postanowiłem kontynuować dalej grę, tyle że z moim głosem. Skończyliśmy poprzednio było, że Fiona tam była aresztowana, a teraz co będzie? To się dowiemy w tym odcinku. Lecimy.
Czas na przedstawienie.
To proste. Ty pokonujesz Lancelota, ja dostaję 5 z wojny oblężniczej, a potem jedziemy do Zasiedmiogórogrodu.
Dobra, zaraz się za to zabiorę, bo naprawdę obchodzą mnie twoje egzaminy.
Nie chcesz chyba sprowadzić na zamek kogoś, kto oblał wojnę oblężniczą.
Dobra, jakie są zasady?
Zniszcz jego wieżę, zanim skończy się czas.
Oto i zamek wroga. Rozwalmy go!
Aby wygrać, zniszcz wieżę przeciwnika.
No to lecimy. Niszczymy.
Ognia!
Za lekko.
Ognia!
Teraz.
Niezły strzał!
Super. Cieszę się, że mnie chwali Shrek. Fajnie. Dobra. Kurde, wieża upadnij w końcu.
Ognia!
Dobra, spadła. Może mocniej troszkę, tak?
Ognia!
Dobra. Tu będzie chyba za mocno trochę. Może nie tyle co za mocno, jak nie w tą stronę. O. Za lekko.
Ognia!
Mocniej? To masz mocniej.
Niezły strzał!
To masz mocniej.
Niezły strzał!
Kurde, no spadaj wieża.
Zwycięstwo należy do ciebie.
Dobra. Dziwne. Nie rozwaliłem tych wież, a już wygrałem? Dobra. Dziwne. Lecimy dalej.
No, wygrałem. A teraz chodźmy.
Ale mam jeszcze do zdania egzamin.
Kocie, znajdź chłopcu mocny jutowy worek.
Nie, czekaj! Serio! Muszę zdać egzamin końcowy, inaczej wylecę ze szkoły. To łatwe. Muszę tylko udać się w góry i dostać misję od pani jeziora.
Ta, jasne, natychmiast. Brzmi zabawnie. Kocie, dawaj worek!
Myślisz, że twoja żona chce, żeby królem został ktoś z niepełnym wykształceniem? Ktoś, kto nawet nie ukończył misji? Czy na to zasługują mieszkańcy Zasiedmiogórogrodu?
No, odpowiedz.
Dobra, dobra, pójdziemy na tę głupią misję.
No.
Miejmy to już z głowy.
Właśnie. <laughs>
Mapa ostatniego sprawdzianu prowadzi dzielnych poszukiwaczy przygód wysoko w góry, gdzie Artur niestrudzenie podąża za swym przeznaczeniem.
Daleko jeszcze? Zamarzam.
Przecież to był twój pomysł. Wspinaj się dalej.
Przebyli wiele niebezpieczeństw, które dawno zniechęciłyby bardziej chwiejne serca.
Wiesz co, Shrek, a gdybyśmy tak zawrócili, to...
Nie ma mowy o zawróceniu.
Aż w końcu dotarli na najwyższy szczyt i wspięli się na samą górę, by spotkać tajemniczą Panią Jeziora.
Nawet o maleńkim zawróconku?
Jesteś pewien, że idziemy w dobrą stronę?
Pewnie, że jestem pewny. Mam piątkę z mapologii. Patrzcie, gnom! Lepiej go omińmy. Słyszałem, że to bezlitośni drapieżcy pilnują terytorium.
No przestań, takie maleństwa, daj spokój.
No, ja się tam nie wspinam. Zostaję tutaj, póki nie będę pewny, że jest bezpiecznie.
No.
Witaj, malutki. Wydajesz się przyjazny. Widziałeś gdzieś panią jeziora? Te krasnoludy zaczynają mi działać na gnomy. Nerwy.
Dobra. Od kiedy są, zamiast nerwy to gnomy? <laughs> Shrek, ale ty jesteś dobry. <clears throat> Przepraszam.
Dobra. Zbieraj szybko pieniądze, bo ci pouciekają i dopiero będzie. No, co się zaklinowałeś?
O, nienawidzę szkodników.
A kto ich lubi? No, podnoś te pieniądze, szybko, bierz je. Już kolejni lecą. Shrek nie jest taki głupi i się nie da zabić tak łatwo.
Chować się, chować, chować!
A co ci to da, że się schowasz, kolego? Kurde, nie skacz mi po plecach, idioto. Dobra. <gasps> Ale bym zleciał.
Duża walka! Duża walka! Zły ogr! Zły ogr!
Będę musiał skakać, żeby trafić w to białe.
Duża walka! Duża walka! Chować się, chować, chować!
Oj, zamyśliłem się i nic nie mówiłem do mikrofonu. <laughs> Dobra. Bo skupiłem się na grze. Spadaj, spadaj. Odejdź ode mnie. I od Shreka również. Wziąłeś to pieniążki? Wziąłeś. No to już, otwieraj teraz to. Tutaj mamy iść, tak? No to dobra. No otwórz.
To jest droga nad jezioro, ale będziemy potrzebowali klucza, żeby ją otworzyć. Klucze są na pewno częścią końcowego egzaminu.
No i co teraz? Shrek, może byś powiedział, gdzie trzeba pójść, co? Kurde. Dobra, jakieś pieniądze jeszcze z sufitu spadły. Spadaj, mały, odejdź. Nie skacz po mnie, po moich plecach. Bo to, że jestem mały też, ale za to mam duże bary. <laughs> Dobra. Come on.
Dawać mu z łokcia! Dobra, olać łokcie, brać go na miecze! Dobra, to było ostre upokorzenie. Jak sam czegoś nie zrobię, to wszystko się wali. Wesprzyjcie mnie! Tym razem na serio! Żadnego ściemniania!
Zobaczmy, czy ta tarcza wytrzyma uderzenie ogra.
Wiadomo, że nie wytrzyma.
Hej, w czasie walki ten lód musiał się nadkruszyć. Na pewno na coś mi się przyda.
No to już ci się przydał, Shrek. Przecież widzisz. Dzięki niemu wskoczyłeś wyżej. <laughs> Dobra. No idź, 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 idź. Nie zatrzymuj się. Czy tam coś dalej można? Nie. Dobra, otwieraj.
O, kluczyk jest, dobra. No idź, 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 idź. Szybko, szybko. O, dobra. Już myślałem, że spadnę. No chodźcie tu szybko. Szkodniki. Dobra. Bierzcie pieniądze. Tu, tu. No właś, Shrek. Nie denerwuj mnie.
Zobaczmy, co tam jest. Chodźmy.
Tak. I tutaj kończymy już. Ale jeszcze pokażemy, co będzie dalej. Jakiś obrazek odblokowaliśmy. Z kolorowanki jakieś obrazki znaleźliśmy. Ile pieniędzy? Tak. I tutaj skończymy już. Ja wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.